Cześć, witam Was w kolejnym filmiku z Movie Star Planet. Nie wiem, który to jest odcinek, ale chyba napiszę sobie, że nagrywam. Ok, już napisałam. I tak. Mm. A co ja chciałam w ogóle powiedzieć? Nie wiem, dobra. Ogólnie za czterdzieści osiem minut kończy mi się V I P. Będę nagrywała chyba odcinek z końca V I P. Mm. Nie wiem, co by w ogóle tu zrobić. Cześć. Pozdrawiam. Pozdrawiam Mala Zosia i pozdrawiam Honey Moon dwa tysiące dwa. Ogólnie, no dobra, teraz mi się za czterdzieści siedem minut kończy V I P. Ym, a jeżeli ta urodzinowa promocja będzie do poniedziałku, to sobie jeszcze będę jednego V I P-a kupowała, ale chyba tym razem na miesiąc, aby nie musieć przedłużać w ogóle. Ale nie wiem w ogóle, ile ta promocja będzie trwała, więc no, no nic nie mówię, nic nie obiecuję. Pozdrawiam Wiktunia zero zero zero. Um, nie wiem, co zrobić, naprawdę nie wiem, co robić. Nudzi mi się. Nie wiem, co <laughs> robić. Ale okej. Nakarmię moje zwierzaki, bo ich dawno nie karmiłam. Czekajcie chwilę, zrobię na chwilę stop. Ki już jestem. A wiecie co, może nie karmię tych zwierzaków? Tylko tak, już pod koniec V I P-a sobie zróbmy jeszcze jakiś taki V I P-owski komplet. Bo mam już komplet z tego konkursu, więc to teraz może nie z tego konkursu, ale bym sobie zrobiła jakiś taki V I P-owski komplet, bo wiecie, kończy mi się V I P, to, to trzeba jeszcze skorzystać. Nie mam pomysłu, co robić. W ogóle nie mam pomysłu.
Nawet nie wiem, czy będę później kupowała ten komplet, ale... Ale to już detal, nie. Kurde, go zrobię. Wiem, stop. Nie wiem, czy brać sobie te uszy, bo szczerze mam już komplet jakiś z tymi uszami. Nie wiem. Jak na razie tak zostawię. Później się zdecydujemy. Jakby na razie to pousuwam. Dopiero później się zdecyduję.
A jeśli mnie nie przyjęli, to będzie straszne! To za poniżenie! A może jednak, wyobraź sobie, pierwsza pięcioklasistka w drużynie szóstoklasistów.
Mm.
Będę legendą. A jak się nie dostałam, to będzie jak potworny kopniak w kostkę.
Te włosy.
Chcesz się ze mną zamienić?
Albo te. Te sobie zrobię włosy.
Spokojnie, jestem zawsze z tobą. Nie zostawiaj mnie! Powiedzcie konnichiwa nowemu prezesowi klubu języka japońskiego.
Wzięłabym sobie jakieś...
To będzie wyglądało totalnie superancko na moim świadectwie.
Jakieś... Jakąś sukienkę.
To ma być klub, a jak chciałam założyć klub buziek dla Dikiego, to się nie zgodzili.
Jakąś sukienkę tak szczerze bym chciała.
Wzięli mnie do drużyny, wzięli mnie do drużyny, wzięli mnie do drużyny.
Nie wiem, co sobie zrobić.
Bo teraz gram z wami. W drużynie.
Ogólnie przepraszam was za słabą jakość dźwięku, ale
Przyjęli cię do drużyny, co nie znaczy, że jesteś w drużynie. Ze mną drużyna. Więc jestem w drużynie, ale nie jestem w drużynie. Co to znaczy?
jakąś sukienkę, no coś takiego. Ale nie, to mi się dzisiaj nie za bardzo tak szczerze podoba. To jest sukienki. Chyba jest dużo sukienki, więc lol. Może to? Nie, nie pasuje mi to, bo teraz jest tak bardziej jesień. To tak do lata mi strasznie pasuje.
Co mam zrobić? Znaczy, nie wiem, co zrobić, ale
A wiecie co? Coś takiego bym sobie, bym sobie wzięła, tylko nie wiem.
buzi, a zęby już zrobią.
Na jakiś róż?
Tak umiem jeść. Po prostu nie wiem, co to Znaczy, że jestem w drużynie, ale nie jestem w drużynie.
A tu nie wiem, czarny?
Zobacz, puste miejsce. Idź, przysiądź się i zacznij rozmawiać. Właśnie nauczyłaś się jeść.
Tu biały dam.
To na pewno je zainteresuje. Masz rację.
To też może na różowo, a to może nie wiem, na czarno?
Wkraczam do akcji. Hej, dziewczyny z drużyny!
Bo nie.
Super, że się dostałam do drużyny, ale jak się dostać do drużyny?
To zrobię na różowo, a to na czarno. Nie, chyba odwrotnie to chciałam zrobić.
Jesteś nowa, a zgodnie z tradycją nowe dziewczyny muszą zaliczyć chrzest, zanim dostaną miejsce przy naszym stole.
Różowo, to na czarno tak. A może nie wiem.
No to co mam zrobić? <laughs> Coś pięknego.
A może to na jakiś taki biały?
Wiem, że dobrze grasz w piłkę, ale co jeszcze umiesz? Zrób coś wow. Hmm. Eee, znam kilka słów po japońsku.
A może taki jakiś jaśniejszy róż?
Konnichiwa!
Nie wiem.
Pamiętacie, jak Don zrobiła konnichiwa? Dlaczego śmiał się, jak ja to zrobiłam?
Nie wiem, co by sobie wziąć.
To znacznie śmieszniejsze w rękawiczkach. Wszystko jest śmieszniejsze w rękawiczkach.
Może całe na różowo.
Co z panem Kylem? Nie jest śmieszny.
No bo tak i ta sukienka.
Bez obrazy, Kyle. Do czego zakuwasz? Do testu z wosu. A my przypadkiem nie chodzimy do tej samej grupy? Tak, zgadza się.
Nie wiem.
Czy to znaczy, że ja też mam test z wosu? Tak, zgadza się. No to lepiej się przygotuję,
Wiem, zrobimy to sobie tak, bo mało to wychodzi.
żeby się wymigać. Potrzebna mi tylko dobra wymówka.
To to kupmy, a buty sobie mam, mam tam jakieś to ten.
Sztuczne żygi? Nie, tym się wykręciłem od matmy.
Teraz się przebierzmy.
Krwotok z nosa. To moja ulubiona koszula. No przecież własnej bym nie zniszczył, nie?
Tak więc te uszy ściągmy.
A co my tutaj mamy?
I jeszcze
Zdjęcie rentgenowskie? Tchowica Williams idzie.
buty.
Czas na pokaz.
Te.
Byle tylko nie odwracał głowy. Ten jego dziwaczny głos totalnie mnie przeraża.
I dobra będzie.
Przyjmuję wyzwanie.
I jeszcze sobie animkę zmieńmy, bo to mi nie pasuje.
Dobry, panie Williams.
Bo wiem, bo widziałam tutaj tylko fajną z tych nowych.
Co proszę? A no tak, ja właśnie w tej sprawie. Miałem wypadek samochodowy.
Tu chyba było to. Nie. To? Tak, to.
Chcesz mi wmówić, że masz w żołądku resoraka? Połknąłem go w czasie obiadu. Chyba jadłem zbyt szybko. Zbyt wściekle.
Nie, no dobra, nie wiem.
Ricky, czy twój brat mówi prawdę?
Wezmę sobie z moich animek coś.
No, e, e, no dalej, Ricky. Powiedz mu prawdę. Sprawa jest prosta, wystarczy stukać na garbonie.
On kłamie!
O tak się to zrobię. Nie jest za fajny ten komplet, sprawdzę tylko ile.
Złamałeś kodeks czworaczków.
Ki.
Kazałeś mi powiedzieć prawdę, ale nie prawdziwą prawdę, tylko taką, jaką chciałem.
Dobra, jeszcze później będę nagrywała. A tak gdzieś no dziesięć minut do końca V I P-a, koniec V I P-a. A jak na razie no będę kończyła ten odcineczek, wstawiam go i